Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Apex, a nie, to Titanfall dwa. Jeszcze raz. Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Apex Legends na konsoli Xbox One, czyli moje najfajniejsze akcje z ostatnich kilkunastu dni. I zaczynamy na rozgrzewkę od takiej dość przyjemnej rozgrywki w wykonaniu Caustica. Oczywiście ulubiona miejscówka Caustica na skraju świata to nic innego jak sortownia.
Ładuję osłony.
Obieg. Rzucam granat.
Jestem pod ostrzałem.
Ciągle wszystko widzę. Cel w polu widzenia.
Ok, lecimy z kolejnym krótkim klipem, gdzie udało mi się ocalić oddział, jednak za długo potem nie zagrałem. Dzisiejszy odcinek będzie taki bardziej spokojny, powiem Wam, że nie w każdym tygodniu wpada mi po sto kilkadziesiąt kili i po kilkanaście czempionów. Bywają tygodnie mniej epickie, więc dzisiaj właśnie takie bardziej spokojne, kameralne filmiki, bez może wielkiego wow, ale coś na koniec dla Was fajnego też zostawiam jak zwykle.
Leci granat odłamkowy.
Jestem pod ostrzałem. Powaliłam następnego. Kontakt. Nieważne.
Stawiam osłonę. Będzie dobrze. Przeładowuję.
No, trafił mi się do duetu gracz, który miał mega wow statystyki. Oznaka z czaszkami oznacza przynajmniej dwadzieścia zabójstw w jednej rundzie, a dwa młoty skrzyżowane to osiem k damage, czyli osiem tysięcy damage'u. Ja mam jeden młoteczek, który oznacza dwa k, jeden młoteczek podniesiony w górę to jest cztery k, jak dobrze pamiętam, a to właśnie jest chyba osiem k. Tak więc gracz był no, dwie ligi wyżej przynajmniej ode mnie, natomiast starałem się dotrzymywać mu kroku, wspierać go, nie być jakimś piątym kołem uwozu i powiem Wam, że szło mi całkiem dobrze. O dziwo, potem go powalili, próbowałem go jeszcze odratować, nie wyszło. Wynikiem mu nie dorównałem, ale widać po tej rundzie, że starałem się jak mogłem.
Zbliża się inny oddział.
Uważajcie!
Jestem pod ostrzałem.
Idealnie. Cały oddział. Słuchajcie, zbliża się inny oddział.
No i teraz przenosimy się na Królewski Kanion, gdzie odbyła się całkiem przyjemna rozgrywka. Jak widzicie, w drużynie same dziewczyny. Na koniec wynik, jeśli chodzi o kille, był taki sobie, natomiast był całkiem ładny damage.
Nowego lidera zabójstw. Dajcie znać, jak go zauważycie.
Przeładowuję. Wróg załatwiony.
Niezła robota.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Skok fazowy. Tym razem to ja leżę. Kontakt z celem.
Jestem pod ostrzałem. Dostałam. Wróg w pobliżu.
Kontakt z przeciwnikiem.
Małe. czterdzieści pięć sekund. Pierścień jest blisko. Wróg leży.
Cel w pobliżu.
Załatwię to. Osłony działają.
Ładują do mnie.
Przeładowuję. Dron leczący aktywowany. Muszę trochę podładować osłony.
Mniej niż pięć sekund. Pierścień niedaleko.
Muszę podładować osłony.
Atakuję. Rzucam gwiazdę energetyczną.
Wróg leży.
Wróg w polu widzenia.
No.
Wiecie, usypiacz już czeka.
Uważajcie na powietrza.
Leczę się, osłaniajcie mnie.
Rzucam gwiazdę energetyczną. Leci gwiazda energetyczna.
Atakuję. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Rzucam granat termitowy. Leci granat odłamkowy.
Pierścień już niedaleko. Minuta do zamknięcia. Leci granat termitowy. Przeładowuję.
Zabiłam wroga. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
czterdzieści pięć sekund. Niedaleko.
Gdzie?
Mógł na tamtej pozycji. Strzelam! Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Ład...
Co tu robić, jak mam R dziewięćdziesiąt dziewięć, w którym mam aż dwie pestki, czyli nie mam nic tak naprawdę, i co zostaje w rękach? Karabin ładunkowy. Tymczasem moja drużyna jest ogarniana przez inny oddział i trzeba ich ratować. Tak więc cała nadzieja w ładunkowcu. Mocy przybywaj.
Zauważyli mnie. Jestem wróg w polu widzenia. Przeładowuję.
Ach, kol... Mam sztandar. Teraz do sygnalizatora.
Potrzebuję lekkiej amunicji.
Ostrzał wroga. Mam tu jednego. Czas na klony. Załatwiłem.
Wróg powalony.
Widzę wroga.
Przeładowuję.
Dostałem. Mam tu jeden. Wróg tutaj. Tuż przede mną.
No i dało radę.
Kończyliśmy cały oddział. Przeładowuję. Załatwię to. Osłony działają.
A teraz L-Star plus pistolecik P dwadzieścia dwadzieścia i na koniec jeszcze piącha.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Ojcze, ześlij mi wizję.
Wróg leży.
Obiekt zneutralizowany.
Jestem pod ostrzałem. Propsy, drużyno. To był ostatni członek od...
A teraz akcja, gdzie od początku szło mi całkiem dobrze, ratowałem teammateów. Niestety po kilku minutach gry strefa plus atakujące nas oddziały z kilku stron zrobiły swoje, natomiast rozgrywka całkiem przyjemna.
Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję. Przeładowuję. Wróg załatwiony. Ładuję osłonę. Przeładowuję. Stawiam osłonę. Uleczę cię. Ostatni członek oddziału odszedł z hukiem. Kontakt. Atakuję.
Atakuję. Przeładowuję.
Powaliłam wroga.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Skok bazowy.
Dostałam.
Lądowanie napatoczył mi się Octane, więc bez broni, za nim i z piąchy.
Wróg w polu widzenia. Dają do mnie. Pułapka zastawiona. Wkrótce zbierzemy dane. Ciągle wszystko. Pułapka zastawiona.
Runda może nie jakaś epicka, ale przynajmniej było powalczone. Powiem Wam, że mam takie wieczory, ponieważ gram głównie wieczorami, często około godziny dwudziestej drugiej dopiero. Czasami po prostu nie chce mi się już nic i są takie dni, że potrafię calutkie magazynki pakować we wrogów, a są takie, gdzie trzy magazynki wystrzelam i nie mogę nic trafić. Ale myślę, że każdy ma jakieś gorsze dni, gdzie po prostu koncentracja, czas reakcji, kondycja ogólnie nie jest taka, jakby się chciało, żeby była.
Obiekt w polu widzenia. Ciągle wszystko widzę. Moje zdolności. Zauważyłem przeciwnika. Obiekt w polu widzenia.
No i tym razem popatrzcie sobie na duet Lifeline i Raid.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Propsy, drużyno. To był ostatni kontakt z przeciwnikiem.
Ładuję znowu. Przeładowuję. Skok bazowy.
Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję.
Ładuję osłony.
Przeła... Wróg powalony.
Opatruję się. Będę...
A teraz kolejny duecik, gdzie byłem Revenantem i już na początku udało mi się skasować lidera zabójstw.
Potrzebny mi pakiet zdrowia!
Sprytne. Lider zabójstw załatwiony.
To był ostatni wróg. Póki nie spotkam kolejnego.
Niezła robota.
A oto Watson, którą nie gram zbyt często, ale generalnie tę postać lubię. Natomiast bardzo dziwna sytuacja, zobaczycie za chwilkę. Na początek rozgromiłem wroga, a potem stało się coś dziwnego.
Jesteśmy wewnątrz. Jestem pewna. Powaliłam wroga.
Jak widzicie, ta osoba nie chciała ze mną walczyć. Nie wykonywała też żadnych gestów w moją stronę, typu jakieś piąchy, kopniaki, czyli po prostu nie dała do zrozumienia, że chce walczyć ze mną wręcz. Po prostu biegała sobie obok, myślałem po prostu, że się do nas przyłączy. A tutaj nastąpiła zdrada, atak z zaskoczenia.
Obrywam! Wykrwawiam się!
Wróg tu jest! Leci gwiazda energetyczna.
Przeładowuję.
Na szczęście mój teammate był blisko i zdążył ją dobić. No i bardzo dobrze, bo jeszcze troszeczkę udało mi się powalczyć.
Chodźmy tędy. Nie jesteśmy tu sami.
Wyeli... Dron leczący aktywowany.
Przeładowuję.
Następny pierścień nie jest. Strzela.
Nie jesteśmy tu sami. Patrzcie.
Dostałam.
Uwaga. No. Nowy lider zabójstw.
Przyszłam po zwycięstwo.
I teraz walka na dropshipie, gdzie udało mi się całkiem dobrze wybrnąć z sytuacji.
Jestem pod ostrzałem. Otwieram ogień.
Wow! Wygląda na to, że to był ostatni członek oddziału. Kontakt!
Przeładowy.
Muszę do... Wróg! Zaczynam ostrzał.
Ładuję osłonę.
Znalazłem się na celowniku wroga.
Ładuj.
Strzelają do mnie.
Zaraz będę miał.
Powiem Wam, że ta runda była strasznie długa, wpadało mi dużo asyst, mało killi, natomiast całkiem duży damage. Jak zresztą widać, starałem się tutaj jak największą ilość wrogów osłabić i zrobić dla drużyny tyle, ile się dało.
Jeden z nich jest wbity wroga. Tutaj.
Jestem pod ostrzałem.
Lider zabójstw został wyeliminowany.
Szukam osłony.
No i na koniec dłuższa akcja, akcja, w której bardzo dużo się działo, dużo kul zostało wystrzelone, wiele razy także wzajemnie sobie pomagaliśmy i na koniec powiem Wam, że całkiem ładny wynik, jeśli chodzi o damage. Jeśli chodzi o ilość killi, no to niestety nie było rewelacji. Bardziej wpadały znowu asysty, no cóż, tak bywa, system naliczania w Apex Legends jest czasami dziwny, ale okej. W każdym razie powalczone było, oglądajcie do końca już bez komentarza. No i dziękuję bardzo za to, że oglądacie moje filmiki z Apex Legends, jest mi z tego powodu bardzo miło. Grono widzów stałych jest i to mnie cieszy. Kolejne filmiki z Apex Legends już niedługo, a muszę się sprężać z materiałem, który mi został, ponieważ niecałe dwa tygodnie zostały do rozpoczęcia sezonu szóstego. Nie spodziewałem się, że tyle będzie nowości. Tak naprawdę jeszcze nie wiemy, a już chociażby fakt, że będzie prawdopodobnie nowa mapa. To jest po prostu wow, trzy mapy w takiej grze, dwie to już jest mega dużo. Inne Battle Royale mają na ogół po jednej mapie, więc już jest tutaj ogromny plus. Do tego pewnie wskoczy jakaś nowa postać, o której dowiemy się pewnie na ostatnią chwilę. No i też czego nie było w sezonie piątym, nie dodali żadnej nowej broni. Więc nowa broń, zapraszamy. Czy będzie to Volt, czy będzie to Kar, czyli bronie znane z Titanfalla dwa, nie wiadomo. Może to będzie coś zupełnie nowego, czego nie było w Titanfallu. Sam jestem ciekaw i bardzo na ten moment czekam. Tak więc kończę już gadać, oglądajcie sobie do końca w spokoju. Trzymajcie się.
Rozpoczynam resetowanie.
Przeładowuję.
Jeden z nich, tam! Wylogowuję się z drona. Mogę ruszać. Zrozumiałem.
Przeładowuję.
Częstujcie się.
Wróciłem. Wylogowałem się z drona. Przełączam się na widok z góry.
Kontakt. Strzelają.
Zauważyli.
Haha! Aktywuję osłonę, bracia!
Leci granat termitowy! Leci granat termitowy! Leci granat!
No to jesteśmy w następnym.
Jeszcze pod ostrzałem.
Jeden le...
Ładuję.
Leci granat termitowy. Muszę się uleczyć.
Inny oddział nas atakuje. Padłem. Muszę się podnieść. Widzę wroga. Tutaj!
Przeładowuję.
Jeden z nich jest tutaj. Jeden z nich jest tutaj.
Mam się. Kopuła ochronna aktywowana. Dalej, bracie. Gibi cię osłania. Ruchy.
Chwila, ładuję osłonę.
Leczę się.
Kontakt.
Dajcie mi chwilę.
Kontakt z wrogiem.
Poddam się.
Zobacz, wróg w pobliżu.
Przeładowuję. Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję.
Przeładowuję. Jeden leży. Jestem pod ostrzałem.
Nie martw się, zajmę się.
Przeładowuję. Cały oddział.
Mam cię.
Dajcie mi chwilę. Połatam się.
Kopuła ochronna aktywowana.
Muszę się trochę połatać.
Mam polecenie resetowania.
Leci granat odłamkowy. Uwaga, atak z powietrza.
Bracia, jestem pod ostrzałem.
Jestem pod ostrzałem.
Przeciwnik tam.
Ładuję osłonę.
Muszę trochę...
Podładować osłonę.
Strzelam. Strzelają do mnie. Przeciwnik na tamtej pozycji. Z przeciwnikiem. Kontakt. Wróg w pobliżu.
Pod ostrzałem!
Ko- kontakt.
Jeszcze nie po mnie.
Jesteście czempionami Apex.